Wyśmiewali cichego nowego z blokowiska, dopóki nie okazało się, że jest zawodnikiem podziemnych walk. Marek Kowalski wlekł się przez zatłoczone korytarze liceum numer trzy w Zalesiu, jego znoszony plecak przewieszony przez jedno ramię, a oczy utkwione w zdartej wykładzinie P C V. W wieku siedemnastu lat miał niepozorne sto siedemdziesiąt pięć centymetrów wzrostu, jego szczupła sylwetka ukryta pod zbyt dużą bluzą z kapturem, która widziała lepsze dni. Jego cichy sposób bycia sprawiał, że był praktycznie niewidzialny dla większości uczniów. Idealny kamuflaż dla kogoś, kto chciał po prostu przebrnąć przez ostatnią klasę liceum bez incydentów. Ale niewidzialność była luksusem, na który Marek nie mógł sobie pozwolić w liceum numer trzy, gdzie bycie innym oznaczało bycie celem. Szkoła znajdowała się na skraju zamożnego przedmieścia. Jej czerwona ceglana fasada i wypielęgnowane trawniki maskowały brzydkie napięcia, które kipiały pod spodem. Marek był jednym z niewielu uczniów spoza przedmieścia w morzu jasnych twarzy, a jego przeniesienie z blokowiska trzy miesiące temu naznaczyło go jako obcego od pierwszego dnia. Pierwszy dzwonek jeszcze nie zadzwonił, gdy Marek poczuł znajomą obecność za sobą. No, no, patrzcie, kto raczył się dziś pojawić. Przeciągnął głos, który sprawił, że szczęka Marka się zacisnęła. Tomek Nowak, metr osiemdziesiąt osiem czystej, aroganckiej siły i złośliwości w otoczeniu swojej zwykłej ekipy. Kuba Wiśniewski, krępy i o złych oczach, strzelał kostkami palców, podczas gdy Bartek Dąbrowski, żylasty i szybki, z okrutnym śmiechem, okrążył go, blokując mu drogę. Dokąd się wybierasz, ten z bloków? Zapytał Tomek, jego niebieskie oczy błyszczące drapieżnym rozbawieniem. Zgaduję, szukasz, gdzie rozdają zasiłki? Korytarz wybuchł nerwowym śmiechem gapiów, którzy nie chcieli sami stać się celami. Marek utrzymywał równy oddech, ręce luźno wzdłuż ciała. Kontrola, przypomniał sobie. Wujek Janek nie trenował cię, żebyś tracił panowanie nad sobą przez słowa. Tylko idę na lekcję, powiedział cicho, próbując ominąć grupę. Kuba go odepchnął, powodując, że Marek wpadł na rząd szafek. Tomek do ciebie mówi, chłopcze, gdzie twój szacunek? Słowo zawisło w powietrzu jak policzek. Marek poczuł znajomy ogień narastający w piersi, pamięć mięśniowa niezliczonych godzin w podziemnej sali treningowej wujka, błagająca o uwolnienie. Ale nie mógł, nie tutaj. Nie wtedy, gdy jego matka poświęciła wszystko, żeby dostał się do tej szkoły z dala od przemocy, która zabrała jego starszego brata. Powiedziałem, że tylko idę na lekcję, powtórzył Marek, jego głos spokojny mimo kipiącej pod spodem wściekłości. Bartek zaśmiał się piskliwie i drwiąco. Słuchajcie go, udaje porządnego. Można wyciągnąć śmiecia z blokowiska, ale nie wyciągnie się blokowiska ze śmiecia. Tłum uczniów się powiększył, telefony dyskretnie nagrywały, czekając na nieuniknione. Pani Kowalska, nauczycielka angielskiego, przeszła z kawą, celowo patrząc w drugą stronę. Dawno temu nauczyła się, że interwencja w działania Tomka Nowaka oznaczała kłopoty z jego ojcem, przewodniczącym Rady Rodziców. Tomek podszedł bliżej, na tyle blisko, że Marek czuł zapach jego drogiej wody kolońskiej zmieszany ze smrodem arogancji. Wiesz, co jest twoim problemem, Kowalski? Nie znasz swojego miejsca. To nie twoje blokowisko, to nasza szkoła, nasze zasady. Palce Marka zadrżały, pamiętając uczucie owiniętych dłoni, satysfakcjonujące uderzenie idealnego ciosu. Trzy lata treningu z wujkiem Jankiem, byłym bokserem wagi ciężkiej, który zszedł do podziemia po odsiadce w więzieniu, nauczyły go więcej niż tylko walki. Nauczyły go dyscypliny, kontroli, a co najważniejsze, kiedy nie walczyć. Prawdziwy wojownik, zawsze mówił Janek, wie, kiedy odejść. Więc Marek odszedł, a przynajmniej próbował. Noga Tomka wystrzeliła, powodując, że Marek runął na podłogę korytarza. Jego plecak się rozdarł, książki i papiery rozleciały się. Śmiech był teraz ogłuszający, okrutny i ostry. Gdy Marek zbierał swoje rzeczy, stopa wylądowała na jego podręczniku do historii, przygważdżając go do podłogi. Oczywiście nieskazitelne Air Jordany Tomka. Ups, powiedział Tomek z udawaną troską. Wygląda na to, że coś ci wypadło. Może powinieneś tam zostać. I tak tam twoje miejsce. Dni zlały się w jedno po tym, każdy przynoszący nowe upokorzenia. Wytrącali mu tacę z obiadem w stołówce, zostawiając go, żeby sprzątał, podczas gdy oni żartowali, że pewnie jest przyzwyczajony do jedzenia z podłogi. Wrzucali go na szafki między lekcjami, zawsze uważając, żeby robić to, gdy nie widzą nauczyciele, choć Marek podejrzewał, że większość nauczycieli i tak by nic nie zrobiła. Na W F-ie było gorzej. Trener Nowak, były żołnierz, który wierzył w chłopaków, którzy są chłopakami, przymykał oko, gdy Tomek i jego ekipa uczynili życie Marka piekłem. Podczas treningu koszykówki rzucali łokciami, podkładali nogi, przypadkowo rzucali go na parkiet. Marek wszystko znosił, jego ciało absorbowało kary, bez rewanżu nawet gdy jego mięśnie krzyczały, by odpowiedzieć. Co jest, Kowalski? Drwił Kuba po szczególnie ostrym faulu, który zostawił Marka na ziemi, czującego krew z rozciętej wargi. Nie uczą grać w kosza na blokowisku? Aha, zapomniałem, wy tacy jesteście w tym dobrzy. Marek otarł krew i wstał. Zawsze wstawał. Tego nauczył go wujek Janek. Mogą cię powalić sto razy, siostrzeniec, ale jeśli wstaniesz sto pierwszy, wygrywasz. Ale powstrzymywanie się zabijało go od środka. Każdej nocy chodził do sali Janka, przerobionego magazynu na Pradze, gdzie mężczyźni ze zdartymi kostkami i twardymi oczami przychodzili trenować z dala od ciekawskich spojrzeń. Tam Marek wyzwalał wszystko, co powstrzymywał w ciągu dnia. Jego pięści latały z precyzją i siłą, która wstrząsnęłaby jego dręczycielami. Robisz się niedbały, zauważył Janek pewnego wieczoru, patrząc, jak Marek demoluje worek treningowy serią brutalnych kombinacji. Gniew czyni cię słabym. Nie jestem zły, skłamał Marek, rzucając wściekły hak, który sprawił, że worek zaczął się dziko kołysać. Bliznowata twarz Janka rozjaśniła się w wiedzącym uśmiechu. Chłopcze, byłem tam, gdzie ty. Wiem, jak to jest musieć. Przełknąć dumę, pozwolić gorszym od siebie sprawić, byś czuł się mały. Ale wiesz, dlaczego naprawdę tu jesteś? Dlaczego twoja mama wysłała cię do tej szkoły? Marek zatrzymał się, ciężko oddychając, pot spływający po twarzy, żeby zdobyć dobre wykształcenie, żeby mieć szansę. To część tego, zgodził się Janek, ale prawdziwy powód to nauka kontroli. Każdy głupiec potrafi rzucić cios. Prawdziwy mężczyzna wie, kiedy tego nie robić. Ci chłopcy w twojej szkole, oni cię testują. Ale nie walczysz z nimi, siostrzeniec. Walczysz z samym sobą. Słowa utkwiły Markowi w pamięci, gdy mijały tygodnie. Rzucił się w trening z odnowionym skupieniem, przychodząc na salę przed świtem, zostając dopóki Janek go nie wyrzucił w nocy. Jego ciało, już szczupłe i silne, stało się bronią. Co ważniejsze, jego umysł się wyostrzył. Studiował swoich dręczycieli tak, jak studiował przeciwników na ringu, ucząc się ich schematów, ich słabości. Ania Wójcik, cicha, uczennica drugiej klasy, która pracowała w bibliotece, była jedną z niewielu, które zauważyły zmianę. Jesteś inny, powiedziała pewnego popołudnia, gdy Marek oddawał książki. Sposób, w jaki się poruszasz, w jaki się nosisz, to tak jakbyś szukała słów, chyba jakbyś na coś czekał. Marek uśmiechnął się lekko do niej. Pierwszy szczery uśmiech, jaki pokazał w szkole od tygodni. Może tak. Punkt krytyczny. Nadszedł w zimny czwartek w listopadzie. Markowi udało się unikać ekipy Tomka przez większość dnia, jedząc obiad w bibliotece, wybierając alternatywne trasy między lekcjami. Ale znaleźli go po lekcjach, zapędzając go w kąt na parkingu, gdy czekał na autobus. Wybierasz się gdzieś, Kowalski? Zapytał Tomek. Jego oddech zamieniał się w parę na zimnym powietrzu. Parking był prawie pusty. Większość uczniów uciekła do swoich ciepłych samochodów i wygodnych domów. Szukaliśmy cię cały dzień. Kuba myśli, że nas unikałeś. To rani nasze uczucia. Marek ostrożnie postawił plecak, jego ruchy były celowe. Coś w jego postawie sprawiło, że Bartek zawahał się. Tomek, może powinniśmy... To zamknij się, warknął Tomek. Mam dość tego śmiecia z blokowiska, który myśli, że może nas po prostu ignorować. Odwrócił się z powrotem do Marka, jego twarz wykrzywiona z obrzydzeniem. Wiesz co? Myślę, że czas, żebyśmy nauczyli cię prawdziwej lekcji szacunku. Wtedy Marek to zobaczył. Kuba wyciągał coś z kieszeni. Nie broń, ale puszkę farby w sprayu. Serce mu opadło, gdy zrozumiał, co zamierzają. Nie zamierzali go tylko pobić, zamierzali go naznaczyć, upokorzyć w sposób, który będzie za nim ciągnął się na zawsze. Trzymajcie go, rozkazał Tomek, potrząsając puszką. Dajmy mu coś na pamiątkę, może ładne, duże na czole, żeby wszyscy wiedzieli, kim jest. Słowo, które mieli na myśli, Zawisło niewypowiedziane w powietrzu, brzydkie i jadowite. Marek poczuł, jak coś w nim pęka, czysto i ostatecznie, jak pękający łańcuch. Kontrola, którą utrzymywał od miesięcy, rozpuściła się w tysiąc dziewięćset jednej chwili. Nie, powiedział cicho. Tomek zatrzymał się zaskoczony. Co powiedziałeś? Marek podniósł wzrok i po raz pierwszy Tomek zobaczył to, co zauważyła Ania w bibliotece. Cichego chłopaka już nie było. Na jego miejscu stał ktoś zupełnie inny, ktoś niebezpieczny. Powiedziałem nie, skończyłem. Tomek zaśmiał się, ale brzmiało to wymuszenie. Skończyłeś? Myślisz, że to ty decydujesz, kiedy... Nigdy nie dokończył zdania. Tomek rzucił pierwszy cios, dziki cep, który powaliłby większość licealistów, ale Marek nie był większością dzieciaków. Trzy lata treningu przejęły kontrolę. Uniknął ciosu minimalnym ruchem. Pięść Tomka świsnęła mu koło ucha. W tym samym ruchu Marek obrócił się i wbił pięść w splot słoneczny Tomka z chirurgiczną precyzją. Tomek złożył się jak leżak, łapiąc powietrze, które nie nadchodziło. Puszka farby w sprayu zadźwięczała po asfalcie. Przez chwilę Kuba i Bartek stali zamrożeni, niezdolni przetworzyć tego, co właśnie zobaczyli. Ich lider, nietykalny Tomek Nowak, był na kolanach, trzymając się za brzuch. Dopadnijcie go! Ryknął Kuba, szarżując naprzód z większą wściekłością niż rozsądkiem. Marek wyszedł mu naprzeciw, uchylając się pod dzikim zamachem Kuby i odpowiadając idealnym podbródkowym, który odrzucił głowę Kuby do tyłu. Gdy Kuba zatoczył się w tył, Marek złapał go za koszulkę, obrócił się i przerzucił go przez biodro w podręcznikowym rzucie judo. Kuba uderzył mocno o chodnik. Uderzenie wybiło mu powietrze z płuc. Bartek, trzeba mu przyznać, próbował być mądrzejszy. Próbował okrążyć, szukając otwarcia, ale Marek spędził niezliczone godziny, sparując z wieloma przeciwnikami w sali Janka. Trzymał Tomka i Bartka w polu widzenia, jego postawa była idealnie zbalansowana. Nie chcecie tego, powiedział Marek, jego głos spokojny mimo adrenaliny krążącej w jego żyłach. Odejdźcie. Oczy Bartka latały między jego powalonymi przyjaciółmi a Markiem. Tomek wciąż był na kolanach, odruchowo wymiotując. Kuba jęczał na ziemi, próbując przypomnieć sobie, jak oddychać. Instynkt przetrwania Bartka w końcu się włączył. Zrobił krok w tył, potem kolejny. To nie koniec, powiedział, jego głos drżał. Mój tata jest prawnikiem. Tata Tomka rządzi radą rodziców. Jesteś tu skończony, ty... Powiedz to, przerwał Marek, robiąc krok naprzód. Śmiało. Powiedzcie, co wszyscy myśleliście. Powiedzcie słowo, które zamierzaliście na mnie namalować. Usta Bartka otwierały się i zamykały jak u ryby. Za nimi zebrał się mały tłum, uczniowie, którzy usłyszeli zamieszanie. Telefony były wyciągnięte, nagrywając wszystko, ale tym razem nie śmiali się. Byli cisi, zszokowani. Tak, myślałem, powiedział Marek. Odwrócił się do Tomka, któremu udało się wstać, jego twarz czerwona i wykrzywiona z upokorzenia. Chcieliście nauczyć mnie szacunku? Oto wasza lekcja. Szacunek się zdobywa, a nie bierze, a wy nie zdobyliście nic poza tym, co dostaliście dzisiaj. Wargi Tomka wykrzywiły się w warknięciu.
Myślisz, że jesteś teraz twardy? Zaskoczyłeś nas, złapałeś nas z zaskoczenia. Ale to nie koniec, zapłacisz za to ty. Rzucił się naprzód zdesperowany, by odzyskać choć skrawek godności. Tym razem Marek się nie powstrzymał. Złapał Tomka za ramię, wykorzystał jego pęd przeciwko niemu i wbił kolano w żebra Tomka. Większy chłopak zwinął się, zwijając się w kłębek na zimnym asfalcie. Marek mógł kontynuować. Mógł dać mu lanie, które Tomek planował, mu zgotować. Ale głos wujka Janka rozbrzmiał w jego głowie. Wojownik wie, kiedy walka się skończyła. Koniec, powiedział Marek na tyle głośno, żeby wszyscy usłyszeli. Zostawicie mnie w spokoju, ja zostawię was, ale jeśli jeszcze raz na mnie najedziecie, jeśli spróbujecie kogoś pomalować, jeśli choćby źle na mnie spojrzycie, następnym razem się nie zatrzymam. Rozumiecie? Tomek wydał z siebie coś harczącego, co mogło być zgodą. Kuba i Bartek pomogli mu wstać. Cała trójka odchodziła, kulejąc jak ranne zwierzęta. Tłum się rozstąpił, żeby ich przepuścić. Szepty już rozchodziły się, jak pożar. Marek podniósł plecak, jego ręce ledwo drżały. Ania Wójcik stała na skraju tłumu, jej oczy szeroko otwarte z czymś, co mogło być podziwem. Skinął jej lekko głową i poszedł na przystanek autobusowy, ignorując spojrzenia i szepty, które za nim podążały. Następnego dnia Marek spodziewał się odwetu, zawieszenia, wydalenia, może nawet aresztowania. Ojciec Tomka miał znaczne wpływy, a tata Bartka faktycznie był prawnikiem. Ale gdy Marek wszedł do szkoły, coś się zmieniło. Filmik z walki stał się wiralem w ciągu nocy, nie tylko w szkole, ale w całych mediach społecznościowych. Pełny kontekst był dostępny dla wszystkich. Tomek i jego ekipa zapędzający Marka w kąt, farba w sprayu, próba napaści i wyważona reakcja Marka. Rodzice dzwonili do szkoły, domagając się wyjaśnień, dlaczego pozwolono na niekontrolowane znęcanie się. Lokalne wiadomości podchwyciły historię. Nagle Tomek Nowak nie był już złotym chłopcem. Był łobuzem pełnym uprzedzeń, który próbował namalować obelgę na uczniu z blokowiska i dostał to, na co zasłużył. Marek znalazł się w gabinecie dyrektor, ale nie z powodu, którego się spodziewał. Dyrektor Kamińska, surowa kobieta, która wcześniej wydawała się obojętna na sytuację Marka, wyglądała na skrępowaną. Panie Kowalski, zaczęła ostrożnie, rozumiem, że wczoraj doszło do incydentu. Choć nie pochwalamy przemocy, uznajemy również, że bronił się pan przed czymś, co wydaje się być atakiem na tle uprzedzeń. Trzech zaangażowanych uczniów zostało zawieszonych do czasu pełnego dochodzenia. Marek skinął głową, nic nie mówiąc. Nauczył się, że czasem cisza jest potężniejsza niż słowa. Chcę również przeprosić, kontynuowała dyrektor Kamińska. Słowa wyraźnie sprawiały jej trudność. Dotarło do mnie, że był pan poddawany ciągłemu nękaniu, które było ignorowane przez pracowników. To niedopuszczalne i podejmiemy kroki, aby się tym zająć. Zmiany były natychmiastowe i dramatyczne. Nauczyciele, którzy wcześniej odwracali wzrok, teraz celowo sprawdzali, co u Marka. Uczniowie, którzy śmiali się z jego upokorzenia, Teraz kiwali mu z szacunkiem na korytarzu. Kapitan drużyny koszykarskiej podszedł do niego podczas obiadu, pytając, czy rozważał dołączenie do drużyny. Ale najbardziej zaskakująca zmiana przyszła od Kuby Wiśniewskiego. Marek znalazł go czekającego przy jego szafce tydzień po bójce. Jego twarz wciąż nosiła lekkie siniaki po uderzeniu o chodnik. Chciałem, to znaczy, Kuba walczył ze słowami, wyraźnie skrępowany. To, co zrobiliśmy, było złe. Rzeczy, które mówiliśmy, sposób, w jaki cię traktowaliśmy, to było okropne. Marek przyglądał mu się uważnie, szukając oznak oszustwa. Dlaczego mi to mówisz? Ramiona Kuby opadły. Moja młodsza siostra widziała filmik. Jest adoptowana z Korei. Zapytała mnie, czy tak ludzie będą ją traktować w liceum. Nie mogłem, a nie wiedziałem, co powiedzieć. Spojrzał Markowi w oczy. Przepraszam, naprawdę przepraszam. I wiem, że przepraszam niczego nie naprawi, ale chciałem, żebyś wiedział. Marek poczuł, jak część gniewu, który nosił od miesięcy, zaczyna ustępować. Przeprosiny przyjęte, powiedział cicho. Ale musisz się poprawić. Nie tylko wobec mnie, wobec wszystkich. Kuba skinął głową szybko. Zrobię, obiecuję. Tomek nigdy nie przeprosił. Po zakończeniu zawieszenia wrócił do szkoły pomniejszony. Jego wpływy rozpadły się. Ekipa, która kiedyś za nim podążała, rozproszyła się, nie chcąc mieć nic wspólnego ze skandalem. Ukończył rok w izolacji, przenosząc się do prywatnej szkoły następnego lata. Co do Marka, znalazł się w nieoczekiwanej pozycji. Nie był popularny, dokładnie rzecz biorąc, ale był szanowany. Uczniowie, którzy kiedyś go unikali, teraz go szukali, szczególnie inne dzieciaki, które były nękane. Założył nieformalny klub samoobrony, ucząc podstawowych technik i, co ważniejsze, pewności siebie, żeby stanąć w swojej obronie. Ania Wójcik została bliską przyjaciółką i dzięki niej Marek znalazł krąg ludzi, którzy doceniali go za to, kim był, nie za to, co potrafił zrobić pięściami. Wciąż trenował z wujkiem Jankiem, ale teraz było to czysto z miłości do sportu, nie jako ujście dla tłumionej wściekłości. W ostatnim dniu ostatniej klasy liceum Marek stał w tym samym korytarzu, gdzie Tomek po raz pierwszy go skonfrontował. Tak wiele się zmieniło, ale lekcje pozostały. Nauczył się, że siła nie jest tylko fizyczna, że prawdziwa moc pochodzi z wiedzy, kiedy walczyć, a kiedy odejść. Co najważniejsze, nauczył się, że stanie w swojej obronie nie oznaczało stania się tym, z czym walczył. Gdy wychodził z liceum numer trzy w Zalesiu po raz ostatni, z dyplomem w ręku i listem akceptacyjnym na uniwersytet w kieszeni, Marek pozwolił sobie na lekki uśmiech. Został przetestowany i wyszedł nie tylko zwycięski, ale lepszy. Cichy chłopak, który wlekł się korytarzami, zniknął, zastąpiony przez młodego mężczyznę, który znał swoją wartość i wymagał szacunku, nie przez strach, ale przez siłę charakteru. Czasem najlepsza zemsta to wcale nie zemsta.